Witajcie, witajcie. To co widzicie, to oczywiście arena zmagań najbliższych zawodów przełajowych w Sławnie. Przypominam, kto jeszcze nie słyszał, a kto słyszał, to przypominam. dwudziestego, dwudziestego pierwszego grudnia Cyclocross Sławno w trochę zmienionej formie, nie, zmienionej formule. W sobotę ścigamy się w ramach ustawki Krokodyl Race. Eee, krokodyl dlatego, że jak zerkniecie na mapkę trasy na Strawie, czy też na innych aplikacjach, e, zobaczycie, jak wygląda profil naszej trasy, w sensie zarys. Przypomina krokodyla, więc Krokodyl Race. Przy czym Krokodyl Race w sobotę będzie jechał z jednego startu w ramach ustawki. Kto chce, to się ściga, kto nie chce, to się dobrze bawi. Startujemy w odwróconym kierunku, czyli całą trasę pokonujemy odwrotnie. Jeździmy przez godzinę, e, tak jak mówiłem, kto chce, to się bawi, kto chce, to się ściga. Taka troszkę przepałka, troszkę dla zabawy, dla fanów, dla wszystkich, bez rozgraniczeń. Oczywiście jakąś, jakieś klasyfikacje wyłonimy, e, tak mniej oficjalnie, ale wyłonimy. A w niedzielę już regularne zawody, czyli zaczynamy porannym treningiem. Jak dobrze pamiętam, to od dziewiątej do dziesiątej chyba trening. Jakoś tak. No i potem starty w zasadzie można powiedzieć co godzinę, kategorie wszystkie, czyli od żaków przez młodzików, juniorów, młodszych juniorów, elitę, mastersów i dzieciaki też będą oczywiście, takie młodsze niż żacy. Pamiętajcie, że startujemy u nas w kategorii wiekowej, bez względu na to, czy posiadacie licencję, czy nie, to będziecie klasyfikowani w swojej kategorii wiekowej. Czyli jak masz wiek elity, ale nie masz licencji, to dla nas jesteś po prostu elitą, tylko licencji nie wykupiłeś. Podpisujesz oświadczenie, że oczywiście znasz zasady, regulamin i tak dalej, że nie ma przeciwwskazań zdrowotnych i jedziesz, bawisz się razem z nami. Eee, klasyfikacja jest jedna, łączona, czyli wyścig jest w kategorii wiekowej. To jest dokładnie tak, jak znacie z maratonów. Nie rozgraniczamy tam pro, czy nie pro, czy ma licencję, czy nie ma. Kategorie wiekowe jeżdżą razem. Później oczywiście dekoracja i tak dalej. A jeszcze oczywiście w sobotę przy Krokodyl Race będzie ognisko gdzieś tam. Trasa jest prawie gotowa, jeszcze nam zostały jakieś, no widzicie, tu jeszcze nie wszędzie są siatki, nie wszędzie są taśmy, ale no generalnie jeżeli chodzi o przejezdność trasy, to możecie tutaj jeździć kiedy tylko chcecie, w zasadzie cały rok. Oczywiście ta część prosta startowa jest normalną drogą publiczną, może nie drogą publiczną, bo to w sumie dojazd do trasy tylko, ale można powiedzieć, że ona wtedy nie jest wyłączona z użytku, więc tam trzeba uważać, ale cały przebieg trasy, ten taki terenowy, jest całoroczny, dostępny dla Was wszystkich. No a w najbliższy weekend, kto ma ochotę się pobawić, pościgać, pokibicować, pokrzyczeć, spędzić miło czas, zapraszamy. Ja oczywiście w swoim imieniu, całej naszej ekipy L K K Lux Sławno, gospodarza terenu, czyli gminy Sławno, czyli naszej małej ojczyźnie kolarskiej. Wspierał nas będzie oczywiście Okręgowy Związek Kolarski w niedzielę, bo rozegramy Mistrzostwa Województwa dla zawodników z Okręgu Łódzkiego.
No i co? E, chyba tyle. Rozgadałem się, miało to być króciutko, e, a nie jest króciutko. Jest bardzo fajnie. Za-, sami przyjedźcie. Kto był, to już wie, kto jeszcze nie był, powinien przyjechać sprawdzić. Najlepszy przełaj w Polsce po prostu. No i tyle. Najlepszy przełaj w Polsce jest w Sławnie, mówię wam. Sprawdźcie.